Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak znokautować wroga w Kingdom Come 2. Także na samym początku musimy po prostu podejść do wroga na kontrolu, czyli na kucaku po prostu. Podejść do niego na blisko, kliknąć F. Zaczniemy właśnie przyduszać wroga. W momencie, kiedy pojawi się niebieska ikonka ze skrzyżowanymi mieczami na środku ekranu, no to klikamy lewy przycisk myszy. Czasami może się to nie udać. Ogólnie powiem tak, że ten Hensel, przy którym jesteśmy, jest to nauczyciel, który nas szkoli w duszeniu, w ogłuszaniu, jak i w kradzieży. I znajduje się on w młynie w Dolnym Seminie. Dokładnie tutaj, tak odzoomuję sobie trochę mapę, żeby było wiadomo. Jeżeli zaczniemy misję u Krejzla, u tego młynarza, to zostaniemy właśnie skierowani do tego gostka i on nas zacznie uczyć. Dlaczego to mówię? Dlatego, że u niego właśnie możemy sobie fajnie podszkolić to ogłuszanie i wbić kolejny poziom skradania się. Prawdopodobnie właśnie jesteś tutaj po to, bo ci to nie wychodziło, on cały czas się wierzgał. No i była kolejna próba za próbą nieudana. Ja zauważyłem, że w momencie, kiedy ja wbijam co kolejne poziomy tego skradania się, to wtedy coraz częściej zaczynam go ogłuszać za tym pierwszym razem. Ja tutaj to właśnie przedstawię, żeby tak nie przedłużać i nie gadać niepotrzebnie. Podchodzę, przykucnięty, klikam F, żeby go przydusić, następnie lewy przycisk myszy i tutaj właśnie mi się udało. Wcześniej on cały czas mi się tutaj wierzgał, taka zielona tarcza mi się pojawiała, ona tak szybko się tu pojawiała, że nawet nie było czasu, żeby tego obronić.
Hezky si mě sundal. Vůbec jsem si tě nevšiml. Hezký.
No nie wiem, kto z jakim refleksem musiałby działać, żeby mu się udało. I tutaj przy okazji jeszcze pokażę, ponieważ wbił mi się poziom skradania się po udanym ogłuszeniu. Po prostu będziemy musieli próbować, próbować, aż się uda wbijać sobie te poziomy. No chyba, że już mamy po prostu ten poziom wbity, no to żadnego problemu z tym nie będzie. No dobra, to tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Powodzenia i pozdrawiam. Strzała!
Ještě jednou?